Chciałbym również zaproponować Wam, drodzy widzowie, aby ktoś ze mną zagrał. Jestem takim pięćdziesięcioletnim plus tenisistą. Gram rekreacyjnie, od razu uprzedzam, ale bardzo lubię grać z ludźmi, którego, których poziomu gry jeszcze nie znam. A jeżeli wy przy okazji porozmawiamy, jeżeli wy chcielibyście porozmawiać, to, to zapraszam. Licytujcie na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tę grę w tenisa ze mną. Zagramy może dwa sety. Więcej nie, bo ja już nie wydolę, bo jak wiecie, jestem dosyć otyły i takiej kondycji wielkiej nie mam, no ale maksimum, no maksimum jak dam radę, ale będzie fajnie, pogadamy w trakcie przerw, może o ważnych sprawach, może o sprawach, które Was niezwykle interesują, a dotyczą życia publicznego. Zapraszam i apeluję nawet o licytację, bo każda złotówka więcej, która zostanie przeznaczona na grę ze mną, będzie złotówką więcej na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka.